Objawienia woli Bożej, Elżbieta Gas. Moi wrogowie są waszymi wrogami. Moi wrogowie są waszymi wrogami, choć dziś tego nie dostrzegacie, bo mieszają wam w głowach, podając wiele fałszywych informacji, przy tym szkalując prawdę. Ale wybór dokonać musicie sami, poprzez obudzenie w sobie duchowego odczuwania. Wziąć to na swoje uczucie i logikę. Dzielenie włosa na czworo, rozbieranie rozumowe spowoduje, że się zgubicie w tych ich informacjach. Ale po to jest wprowadzone, abyście w gąszczu nie znaleźli prawdziwej drogi, a wasz wróg dalej przetrwał. Nastał czas ostatniego wyboru. Choć na chwilkę wejdziecie do wroga światła, wroga Stworzyciela, staniecie się moimi wrogami, gdyż ja stoję po stronie Stworzyciela. To jest jedyna słuszna droga na ziemi. Ludzie, którzy się rozwijają duchowo, mają świadomość, kto przyjaciel i kto wróg, wróg Stworzyciela. Nie chodzi o słowa, ale o czyny, jakie dają dowód przekonania waszej wierze do Pana. Nawet gdybyście biernie uczestniczyli w tych ich rytuałach wigilijnych, weselnych czy innych, wejdziecie tylko na chwilkę do jakiegoś kościoła, to tym samym wchodzicie na teren wroga i wroga wspieracie automatycznie, z woli Pana się rozliczacie. Obojętnie, czy jesteście do końca przekonani, czy nie, wasza świadomość jest i wiecie, że Stworzyciel w części gości na ziemi. Automatycznie giniecie, gdyż prawa Pana działają doskonale i bardzo precyzyjnie. Na nic wasze tłumaczenia, że nie wypada, że rodzina czeka, czy sąsiedzi patrzą. Dokonujecie ostatniego wyboru. To jest zdrada, zdrada Stworzyciela. Z pełną świadomością piszę te słowa. Zdradzacie Pana.
Każdy wierzący duch na ziemi, żyjący zgodnie z prawami, omijał będzie z daleka ludzi, którzy kłamią, oszukują, nie żyją na ziemi zgodnie z prawami. Wokół ciemności będą ludzie mdleli, upadali, będzie wam brakowało tchu, gdyż jesteście wspierani przez Stworzyciela tu na ziemi. Więc ciemności są waszym wrogiem i dlatego was osłabiają i odbierają wam energię. Idziecie do wroga i zasilacie ich w broń, którą wykorzystają przeciwko wam. Oni czekają na energię, jaka została wam dana, abyście się przebili przez tych ciemnych, którzy was mamią pięknymi słówkami i domami, które nigdy nie były i nie będą domami Stworzyciela. Każda religia, sekta i każda organizacja chrześcijańska czy katolicka nigdy nie służyła i nie służy Stworzycielowi. Prawda, miłość przebiją się przez każde ciemności. Teraz, ludzie, chodzi o to, abyście wybrali swoją właściwą drogę, prosto prowadzącą do Pana. Nie przepraszajcie Pana, że do wroga idziecie, bo to nie do przyjęcia. Taki akt dokonany przez wojskowych to zdrada. Na odejście ducha z ciała ziemskiego skazana bez prawa obrony. Tak samo jest w prawach Pana. Zdrada skazuje was na odejście z ciała i rozliczenie ducha. Wszelkie media, wolne czy nie, podają tylko namiastkę prawdy, gdyż zbyt daleko zaszło to oszustwo na ziemi. A ego tak wybujało, że zapomniało, kto tu panem, a kto sługą. Teraz na ziemi ciemności chcą się wybielić, by was dalej mamić. Przejmowały przez rozum władzę nad duchem. Ten proces upada. Tu i teraz kończy się panowanie ciemnego. Kończy się era zła i kłamstwa. Wraz z rozpoczęciem Królestwa Tysiącletniego rozpoczął się proces panowania światła i rozwoju duchowego. Zdrada to najcięższe przewinienie w prawach Pana. Jesteście narodem wybranym, a więc nie przypadkowymi duchami, tylko wybranymi. Wiecie, co wybrać zdecydowanie i zgodnie z prawdą. Objawienia woli Bożej, Elżbieta Gas. Moi wrogowie są waszymi wrogami.